Z natężeniem dźwięku. Więc tu wypuszczam powietrze i to się zmniejsza ciśnienie tu w tej puszce i widzimy, że natężenie dźwięku słyszanego przez obserwatora się zmniejsza. A teraz praktycznie już nie jest słyszalny ten dźwięk. Tu jeszcze fale się rozchodzą, tu jest tak coraz słabiej widoczny, czyli że to jest symbolicznie, że amplituda drgań jest coraz mniejsza, a tu praktycznie jak już jest prawie że próżnia, nie rozchodzą się w próżni fale mechaniczne, fale dźwiękowe. No to teraz zwiększmy ciśnienie. Czy dodajemy ci powietrze do puszki, to tak, tu jest. Jeszcze nic, a za chwileczkę. No to nie wiem, czy było to słaby ten dźwięk jest tu i teraz jest słyszalny. Jeszcze raz wrócimy. Wypuszczamy powietrze. Coraz mniej powietrza, coraz mniejsze ciśnienie tu w tej puszce i zanika ten dźwięk. To jest to, co słyszy obserwator. Dobrze, teraz o, to będzie ciekawsze. Teraz mamy dwa źródła dźwięku i obserwatora, czy słuchacza. I tu patrzmy na to ucho, to znaczy to ucho odbiera dźwięk. Właśnie, żeby... O. I teraz widzimy, że takie linie, o, tu jest linia, tu jest linia, tu jest linia, to są miejsca, gdzie fale spotkały się w fazie przeciwnej i się maksymalnie wygasiły. I teraz jak to ucho pojawi się na którejś z tych linii, to zobaczycie, co się dzieje. Więc teraz jest między liniami, to słyszy dźwięk wyraźnie, a teraz jest na linii i praktycznie fala zanikła. Nałożyły się fale w przeciwnej fazie i się wygasiły. Teraz dalej przesuwamy go. Znowu słyszy, bo to jest między tymi liniami. Teraz zbliża się do kolejnej linii i znowu, mimo że dociera fala z jednego głośnika i z drugiego głośnika, a tu jest cisza. Także widzimy, że jak są sale koncertowe, to jest bardzo istotne, jak jest właśnie jak nawet jaka jest konstrukcja sali, ponieważ fale, dźwięki odbite nakładają się na siebie i gdzieś tam jest lepsza akustyka, gdzieś jest gorsza. Dalej przesuwamy go. O, między liniami jesteśmy.
Dźwięk, mam nadzieję, że będzie słyszalny, bo to... I teraz na tą linię przechodzimy, gdzie się wygaszają. O. No i dalej tak samo. Znowu. Dobrze. Jeszcze. A jeszcze tu, jak mamy do czynienia z punktowym źródłem dźwięku i teraz co on słyszy, no to nic tu się ciekawego nie będzie. Jeszcze tu musimy... O. Słyszy obserwator dźwięk. Czy jest dalej, czy jest bliżej. No tam amplituda by się zmieniała, czy natężenie dźwięku by się zmieniało. Coraz większe byłoby, gdybyśmy się zbliżali do tego źródła. No dobrze, to może być. No chyba na razie z tych to byłoby wszystko. No nie, może jeszcze ze światłem. Dobrze, to nie, następna rzecz to zjawisko odbicia i załamania. To jest akurat dla światła, ale częściowo to będzie też ta sama zasada Huygensa, znaczy będzie tu użyta, więc mimo że to jest dla światła, to proszę potraktować to jako dowolną falę, nawet mechaniczną też. Więc mamy źródło fali i możemy zmieniać kierunek ruchu tej fali. Czyli tu to źródło wytwarza falę, ta fala odbija się częściowo od tej granicy ośrodków, w których się porusza się z różną prędkością i część fali się odbija, część przechodzi do drugiego ośrodka i się załamuje. No i zobaczymy, co się dzieje. Co się dzieje. Tak, i musimy zacząć. I proszę bardzo. Tu mamy akurat dla światła, że to jest powietrze, w którym się fala, to światło szybciej porusza i trafia do tu glass, czy do szkła, gdzie się porusza wolniej, dlatego kąt padania, to jest kąt padania, jest większy od kąta załamania, to jest kąt załamania. A kąt padania i kąt odbicia jest taki sam. No to będzie lepiej widoczne, jak ja wybiorę O, nawet można widać, bo te kąty są pokazane teraz tu. A może jeszcze lepiej, jakbym tu, o, tak, jak kąty chcę zobaczyć, to kąt padania jest równy kątowi odbicia, a kąt padania, kąt załamania jest mniejszy od kąta padania. I to również dla fal mechanicznych jest tak samo, tak i dla światła. No a teraz weźmy tą falę jeszcze. Może tu zmniejszymy częstotliwość. O. I teraz zobaczmy, że tu jeszcze raz powietrze, tu się szybciej światło porusza, a tu jest szkło, tu się porusza wolniej. I zobaczmy, jaka wielkość fizyczna na granicy tych dwóch ośrodków opisująca falę nie ulega zmianie. No długość fali, o, tu widzimy, długość fali jest tu większa, a tu jest mniejsza. Ale częstotliwość fali tu i tu jest taka sama. Bo proszę zobaczyć, że z taką częstotliwością, z jaką te fale tu docierają do tego miejsca, z taką częstotliwością tu się przemieszczają. Czyli częstotliwość fali, gdybyśmy tu liczyli ilość tych powierzchni falowej, które ten kursor dotarł do tego kursora, to w takim samym czasie będzie tyle samo, ile dotarłoby do tego kursora, gdybym w tym miejscu go trzymał. Czyli wielkością, która nie ulega zmianie na granicy dwóch ośrodków, jest częstotliwość, a długość fali ulega zmianie, no i różne są prędkości. Różne są prędkości. Właśnie z tego, że częstotliwość się nie zmienia, to jest związane z tym, znaczy z tego wynika to, że zmienia się długość fali i zmienia się prędkość na granicy ośrodków. A teraz gdybyśmy zmienili ten drugi ośrodek na powietrze, w którym tak samo szybko się fala rozchodzi, no bo to jest ten sam ośrodek, no to widzimy, że nie ma żadnego załamania. Kąt padania jest równy kątowi załamania. I nie ma promienia odbitego wtedy. A to jest jeszcze ciekawsze, jak zmienimy ten ośrodek pierwszy na na przykład szkło właśnie, a tu powietrze. Teraz tu mamy powietrze, tu jest szkło. Tu się fala szybciej porusza, a tu wolniej. I zobaczmy, co się dzieje. Może ja tak powiększę. O.
Dla pewnego kąta padania, np. 28,8 stopnia, mamy zarówno promień odbity, jak i promień załamany. I ponieważ tu się fala porusza wolniej niż tu, bo tu jest szkło, tu jest powietrze, to kąt padania jest mniejszy od kąta załamania. I teraz jak będziemy kąt padania zwiększali, zwiększamy, no to kąt załamania się jeszcze bardziej zwiększa. No i właśnie zwiększa się i w pewnym momencie, co widzimy, już kąt załamania jest bliski 90 stopni. Jeszcze przesuniemy, zwiększymy kąt padania i co się dzieje z promieniem załamanym? Zniknął. Nie ma już promienia załamanego, jest tylko promień odbity. Tylko promień odbity. Jeszcze raz to pokażemy. O. Na razie są zarówno promień odbity, jak i promień załamany, ale ponieważ promień załamany jest pod dużo większym kątem niż pod promień padający, to w pewnym momencie kąt załamania jest równy 90 stopni i znika nam promień załamany. No właśnie, już nie zniknął. Czyli następuje tak zwane zjawisko całkowitego wewnętrznego odbicia, ale o tym później sobie przypomnimy przy świetle. No, możemy to jeszcze zmieniać na wodę. No, w wodzie się troszkę szybciej porusza fala, znaczy światło niż w szkle, dlatego widzimy, że te kąty padania i załamania się do siebie trochę zbliżyły. Zobaczmy, to samo zjawisko zachodzi, ponieważ o i też przy trochę większym kącie zniknął nam promień załamany. No i tyle, jeżeli chodzi o te w razie pokazy. Jeszcze raz może pokażmy to. No tak, jeszcze tego. I dalej tylko promień jest odbity. No i dziękuję na razie. Do widzenia Wam wszystkim.